Akurat mnie przeteleportowało, to zobaczycie, jak będę wybierał broń. Potem sobie zagramy rankingowy. Ogólnie. Ale na razie gramy normalnie. Um, no dobra, arena. Arena, ja biorę to, rewolwer i scyzoryk. I dobra. Idziemy. Dobra. Dobra, dostał heada. Oj, ma, ra ma rakietę. Dobra, heada z rakiety, no. Ajajaj. Dobra, zmieniamy na rakietę. Dobra, jestem. Nie poszedłem. Dobra, dostał. Oj, oj, oj. Ajajaj, ajajaj, ajaj. Ja jestem nowym graczem, po prostu sobie to kupiłem, żeby mieć łatwiej na sam początek, ale to gram potem swoimi broniami, brońmi. A jak coś, to sobie wezmę łuk. Oj, oj, oj. Okej. Aj. Mm, ale miał trzydzieści cztery, dobra. trzy zero wygrywa. No my to przegramy ten link. pięćdziesiąty czwarty na trzydziesty piąty level. Dobra, tutaj. Pyk, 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 pyk. Aj. cztery zero, dobra, teraz widzę, że się odkuwamy, odkuwamy się. Dobra, to ostrze, krótki, nóż, nie tarcza, granat. Idę, idę. Odkuwamy się. Everybody go to the left. Aj, dobra. Widzowie, gramy jeszcze raz, gramy jeszcze raz. Mm. Mm. Gramy jeszcze raz. To będzie z Rivalsów w sumie nie wiem, który mój odcinek. Dobra, ale gramy. Albo pierwszy, albo...
Everybody go to the left. Everybody go to the right. Jakby ktoś chciał nagrywać, no to tutaj macie nazwę miejsca, gdzie ja nagrywam. Mhm. A tutaj mi się pokazuje, ile już czasu. Dobra, to ja wybieram no, albo nie, docki, docki, klocki, rozpryski. Dobra, to bierzemy snajperkę, rewolwer, scyzę i... No, tu sobie daję. Dziwnie, dziwnie. O. Starałem się tego trafić. Trochę mi się udało. No scope'a staram się walnąć. Chyba ma laga. Ja, dobra, mamy to. Nie ulaga. Nie ma internetu, czyli cała runda, cała gra wygrana. Dobra, łatwo. W sensie nie było łatwo, ale... Dobra, ten film będzie trwał osiem minut. Mhm. Gramy, gram pięć na pięć. Ciekawie. Będzie ciekawe, ale to już muszę na dockach grać, bo tego już nie pięć na pięć na dockach moim zdaniem jest najlepiej. Jeden z jednej, drugi z drugiej, drugi z kolejnej i kolejny z kolejnej. A drugi, a kolejny, ostatni, snajpi. Jak na tą, tą ostatnią osobę. Dobra. Dobra, wracam. Jakbyście chcieli mnie dodawać do znajomych, to mój nick, uwaga. Antolek dwa dwa trzy sześć, wszystko z małej. Um, jak już mówiłem, subskrybujcie, lajkujcie, po więcej. Dobijamy dwadzieścia subów. Albo fajnie by było też dwadzieścia minut. Dobra, to pięć na pięć, no przesady.
O, a co to? To nie mogę się tego. Everybody go to the left. Albo to może dobrze. Można przejść, nie wiem. A po tej rundzie kończymy filmik. Znaczy nie chodziło mi, że na tym filmiku zagramy rankingowe, tylko na innym może. Dobra. A, nie wystarczy. Dobra, gramy cztery na cztery, będzie w sumie fajnie. No, pięć na pięć nie znalazło. O, już dobra, gramy pięć na pięć, gramy pięć na pięć. pięć na pięć. E, aha, to, to, to wracamy do gry. Everybody go to the left. Everybody go to the right. Dobra, to gram trzy na trzy. Teraz będzie ja muszę tego nie moc. Ale dobra. Oj, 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 oj. Jaka seria wygranych. O Jezus. szesnaście tysięcy dwieście osiemnaście. Ile? Radio Z przeboje. Radio Z i już. Dobra, po tej rundzie kończę nagrywanie. Będzie to trochę dłużej niż osiem minut. Właśnie będzie osiem minut, ale to trzy gierki zagramy. Nie jestem jeszcze youtuberem takim. Więc sobie tak sobie. To możemy pójść na... Ja bym polubił sobie na osiemdziesiąt procent. I będzie duży skrzyżowanie nie, ale bitwa. Co miało być innego? Snajperka, krótki, scyza. Dobra, tu. Chyba. E, o, to, to, to tam. Dostał? Dobra, dasz radę. Chłop ma lagi, chłop ma lagi chyba. I ma cela, kurde, zarąbiste, zarąbistego. No, mega dobry cel. <laughs> Serio. Sarkazm. Mm, proszę nie hejtujcie. W ogóle nie wiem, czy będą były komentarze, więc...
Raczej nie będę. Bo to... Gdzie on jest może? Pyk. Chicken banana. Dobra. Asysta. I nie, dobra, wygram, wygram. Mhm, jest jeden, jeden. Dobra, widzowie, niestety, ale muszę już kończyć filmik. Wiem, że wcześniej mogę, ale muszę. No, pa, widzowie.